No hej, nagrywam e, z mojego pokoju. Dzisiaj jest poniedziałek. Tak, poniedziałek, moja kolej. No i robię porządki w pokoju. Oto mój segment, jeszcze na którym trwają porządki. Biurko wam pokażę, bo jest w miarę czyste. No więc jakiś sweet kociak. Do tego sama narysowałam. Słodziasny. Tutaj układam ciuchy. Hu, hu, hu. Dużo tego. Tutaj słuchawki, bo przed chwilą słuchałam muzy. Mam takie słuchawki. Kto ma takie, niech pisze w komentarzu, <laughs> że ma też takie. Tutaj jest burdel, bo jeszcze to muszę posprzątać. Suszarka jak zwykle w moim pokoju. Tutaj jest torba i bluza jakieś. Tutaj łóżko mojego brata, ja śpię na większym. Ja wolę takie. On niech śpi na twardym, kurde. No i taki aniołek. Wiadomo od kogo. I zaraz będziemy kończyć. Może jeszcze dzisiaj nagram drugi odcinek. Bo szybko, szybko, bo pierwsza miłość jest. Dobra, to cześć, do zobaczenia.